Na przestrzeni ostatniego roku zrobiłem kilka upgrade'ów sprzętowych, a co za tym idzie, jest to bardzo dobry moment na zrobienie podsumowania oraz pokazanie Wam, co aktualnie znajduje się w moim plecaku, a właściwie plecakach, ponieważ używam kilku różnych egzemplarzy, ale do tego zaraz dojdziemy. Na potrzeby tego filmu w opisie pod filmem przygotowałem dla Was pełną listę produktów razem z linkami. Jeżeli zainteresuje Was któryś z gadżetów, odsyłam do fotoformy, którą osobiście polecam. Przy okazji w prawym górnym rogu będą Wam się wyświetlały odnośniki do playlist czy załóżmy poszczególnych recenzji. Jeżeli macie jakieś zaległości na tym kanale, to zachęcam do nadrobienia ich i obejrzeniu kilku różnych materiałów. Zaczynamy od plecaków. Moją podstawą jest Everyday Backpack w wersji trzydziestolitrowej w kolorze czarnym. Jak dla mnie idealne rozwiązanie na co dzień, jestem w stanie zapakować do niego wszystkie niezbędne rzeczy, które zaraz pokażę Wam w tym filmie. Co ciekawe, o firmie Peak Design było ostatnio dosyć głośno, ale raczej były to negatywne głosy. A wszystko to za sprawą jednego z użytkowników, był to niejaki Luigi, który posiadał taki plecak, tylko używał go w nieco inny sposób. Dla zainteresowanych linki do artykułów również będą w tym opisie. Jeżeli szykuje mi się większa podróż i wiem, że potrzebuję nieco więcej miejsca w swoim plecaku, to do wyboru mam dwa rozwiązania. Pierwszy z nich to firma WANDRD, plecak All New PRVKE w wersji czterdziestojednolitrowej, więc jest to dosyć duży plecak, który jest dodatkowo sprzedawany w kilku różnych konfiguracjach. Ja akurat skusiłem się na Photographer Bundle, jak dla mnie jest to świetne rozwiązanie, ponieważ mam organizer na sprzęt foto i wideo, ale też zostaje mi bardzo dużo miejsca do zagospodarowania na załóżmy ciuchy, buty czy jakieś tam inne rzeczy, które muszę akurat ze sobą zabrać. Do podróży samolotowych zostaje mi jeszcze plecak od firmy Gomatic, albo jak to woli Nomatic, jest to model sygnowany przez Petera McKinnona. Świetne rozwiązanie do samolotów, z waszym sprzętem nic nie powinno się stać. Jedynym minusem tego plecaka jest niestety ale jego waga, która wynosi ponad dwa i pół kilo, więc na samym starcie na bagażu podręcznym bardzo dużo tracicie. Do tego swego czasu dokupiłem jeszcze organizer tego takiego cube'a, którego aktualnie widzicie na ekranach. Z jednej strony jest to całkiem fajny patent, z drugiej no, zabiera on trochę miejsca w plecaku. Jeżeli interesuje Was któryś z tych plecaków, to odsyłam do specjalnie przygotowanej playlisty na tym kanale. W temacie plecaków chciałbym Wam jeszcze pokazać nowości od firmy Peak Design. Tutaj nie będę ukrywał, że wizualnie bardzo mi się one podobają, ale też podoba mi się sam patent związany z organizacją wnętrza, więc w najbliższym czasie spodziewajcie się kolejnych filmów na tym kanale. Największym, najciekawszym zakupem z ostatnich kilku miesięcy jest dla mnie Canon R pięć Mark dwa, który swoją drogą bardzo fajnie się na tym kanale przyjął, za co wielkie dzięki. Przy jego pomocy nagrywamy ten materiał, materiał jest nagrywany w C-Logu dwójce, więc jest to kolejny bardzo duży upgrade, a materiał został wyedytowany przy pomocy produktów od firmy motionVFX, którą również Wam polecam. R pięć Mark dwa traktuję jako swoje główne narzędzie do pracy, które świetnie sprawdza się przy zdjęciach, świetnie sprawdza się przy filmach, ale jeżeli planujecie robić jakieś dłuższe nagrywki, wiecie, że ten sprzęt musi chwilę dłużej popracować, no to prędzej czy później będziecie musieli się wyposażyć w gripa chłodzącego. Niestety, ale R pięć Mark dwa ma tą tendencję co swój poprzednik na samym początku, a mianowicie dosyć szybko lubi się grzać. Do zestawu dochodzą nam jeszcze moje dwa ulubione R F-y. dwadzieścia osiem siedemdziesiąt, który na chwilę obecną jest podpięty do R pięć Mark dwa i przy pomocy którego tworzę tak naprawdę większość materiałów. Czy to mówimy o foto, czy to mówimy o wideo. Jako dopełnienie używam jeszcze siedemdziesiąt dwieście i tutaj zaryzykuję stwierdzenie, że jest to zestaw idealny. Stosunkowo to tak wygląda, że siedemdziesiąt do trzydziestu używam tych szkieł. Jeżeli miałbym coś zmieniać, to prawdopodobnie skusiłbym się na dwadzieścia cztery sto pięć, który kiedyś się na tym kanale pojawił, oraz nowy siedemdziesiąt dwieście, ale wiadomo, to są takie decyzje zakupowe, które gdzieś tam mogą chwilę poczekać. W temacie drobnych akcesoriów przyznaję, że nie zmieniło się totalnie nic. Filtry N D od firmy Polar Pro, edycja sygnowana przez Petera McKinnona. Nie ukrywam, że w tym roku bardzo chętnie je wymienię na te z dodatkowym filtrem dyfuzyjnym. Jeżeli mówimy o kartach pamięci, dalej jest to firma Angelbird, tutaj nic się nie zmieniło, tak samo zresztą jest z akcesoriami od firmy Peak Design. Czy to mówimy o paskach, czy to mówimy o kotwicach, czy to mówimy o płytkach montażowych. Jedyne, co muszę dokupić do R pięć Mark dwa, no to wiadomo, zapas baterii. Moim drugim ulubionym aparatem, który zawsze ląduje w moim plecaku, jest Q trzy. Jak dla mnie jest to świetne narzędzie do fotografowania, przy czym zdaję sobie sprawę, że tutaj zdania mogą być podzielone. Jak dla mnie Q trzy świetnie sprawdza się przy koncertach, przy reportażach, przy zleceniach zewnętrznych, jeżeli muszę coś udokumentować. W ostatnim czasie wszedł update, który daje nam wreszcie możliwość podpinania mikrofonów po U S B typu C. Wprawdzie rok na to czekaliśmy, ale wreszcie firma to wypuściła. Jeżeli mówimy zaś o dodatkowych akcesoriach, to tutaj nie będę ukrywał, że czekam na nowości od firmy Polar Pro, które wkrótce mają się pojawić, no i oczywiście będę się musiał również wyposażyć w filtr N D oraz filtr polaryzacyjny. Do nagrywania audio używam głównie zestawu Wireless Pro od firmy Rode. Z jednej strony genialne rozwiązanie, które oferuje całą masę funkcji, z drugiej jednak strony muszę się przyczepić do dwóch kwestii. Pierwsza z nich to dedykowane akcesoria, które przychodzą do nas w sztywnym case'ie. Z jednej strony super, że od producentów dostajemy pchełki, dostajemy deadcaty, dostajemy kable i przejściówki i magnesy. To jest z jednej strony super. Z drugiej jednak strony no ten case zajmuje trochę miejsca w plecaku i tych gadżetów niestety, ale nie przełożymy do etui ładującego. Jest to na dłuższą metę nieco irytujące. Kolejna kwestia to plastikowe żabki od pchełek, które niestety ale mają tendencję do łamania się, jest to wada fabryczna, na szczęście audiostacja za każdym razem bez większego problemu to wymienia. Do plecaka dorzucam również zestaw mikrofonów od firmy D J I Mic Mini, o których ostatnio Wam opowiadałem na tym kanale. Wiadomo, jest to zestaw, który nie oferuje nam tych wszystkich możliwości, o których mówiłem Wam przed chwilą w przypadku firmy Rode, jednak jako swego rodzaju zabezpieczenie na chwilę obecną powiedzmy, że styka mi to. W temacie statywów nie zmieniło się zbyt wiele. W dalszym ciągu jest to firma Peak Design oraz egzemplarz wykonany z włókna węglowego, który sprawdza się prawie idealnie, a wszystko to za sprawą swoich gabarytów. Jedyne jednak, do czego muszę się przyczepić, to sam proces rozkładania oraz składania go za każdym razem, co jest no, nieco irytujące. Z drugiej jednak strony bardzo fajnie mi się on ostatnio sprawdził przy okazji zdjęć deweloperskich. Jeżeli miałbym jednak coś tutaj wymienić i co chciałbym w tym roku zrobić, to chciałbym się wyposażyć w statyw od firmy SmallRig i to jest ten egzemplarz sygnowany przez Potato Jeta. Jedyne, co tutaj mi nie idzie, no to wiadomo, gabaryty, które no wiadomo są dużo większe. Przedostatnim gadżetem na liście, co znajduje się w moim plecaku, jest dron i tutaj kilka miesięcy temu również zrobiłem podmiankę na model R trzy S. Z jednej strony bardzo fajny dron, który posiada dwie kamery, jest możliwość nagrywania w cztery K do sześćdziesięciu klatek z obydwu obiektywów, co jest super.
Aczkolwiek w temacie rozdzielczości mogłoby być trochę lepiej. Jest możliwość nagrywania w płaskim profilu, to jest akurat super. No ale też pojawiają się dwie kwestie, które wielu użytkownikom nie leżą. Pierwsza z nich to brak możliwości regulowania przysłonu i fakt faktem momentami jest odczuwalny, aczkolwiek do tego można się jeszcze przyzwyczaić. Druga kwestia no to zasięg. I tutaj nawet jak byłem ostatnio u siebie na wiosce i sprawdzałem to w szczerym polu, to okazało się, że po dwustu do trzystu metrach niestety, ale dron do mnie wracał, więc to jest na pewno do poprawy. Ostatni na naszej liście jest laptop od firmy Apple. W dalszym ciągu jest to MacBook Pro wersji szesnastocalowej z M jeden Max na pokładzie. Z perspektywy producenta jednak jest to starość, który tak naprawdę został wycofany i na chwilę obecną mamy już procesory M cztery. Idąc tym tempem za niedługo będzie M pięć i M sześć, niestety, ale tak to wygląda. Do tego również dochodzi organizer od firmy Gomatic, tam mam wszystkie niezbędne kable, czytniki, ładowarki, tutaj bez większego żadnego zaskoczenia. No i do tego oczywiście dochodzi dysk zewnętrzny od firmy SanDisk. Moi drodzy, na dzisiaj będzie to tyle. Dajcie znać w komentarzach, co znajduje się w waszych plecakach albo co chcielibyście, żeby się tam znalazło. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, piszcie śmiało i widzimy się wkrótce. Do zobaczenia, cześć.